Państwo Helena i Henryk Trytkowie. Do Świnoujścia przyjechali w latach 50. Związek małżeński zawarli 16 lutego 1963 roku w naszym urzędzie. Państwo Trytkowie wychowali troje dzieci, dwie córki i syna, mają pięcioro wnucząt. Pani Helena była nauczycielką w przedszkolu, pan Henryk służył w marynarce wojennej. Proszę o zabranie głosu pana prezydenta.
Szanowni Państwo, ja tak patrzę na Was, to w zasadzie większością znamy się, może z widzenia, ale nie tylko, bo przecież przez wiele lat wspólnie w mieście, w naszym mieście, w Świnoujściu mieszkaliśmy. Państwo na tą chwilę, żeby tutaj dzisiaj przyjść do Urzędu Stanu Cywilnego, czekali 50 lat i dłużej. Tutaj młodzież, która stoi za wami, pewnie jeszcze będzie długo czekała, żeby ten wiek osiągnąć. A wy wspólnie 50 lat temu podjęliście decyzję, aby razem lat.
Chyba znam się, bo jeszcze z pracy zawodowej wcześniejszej. Sobie przypominam.
I państwo Trytkowie.
Państwo tutaj. Dziękuję. Tutaj też również dokumentacja o mężach, proszę.
Zapraszamy gości do składania życzeń naszym czcigodnym jubilatom.
No, rzucajcie.